Stwierdzam, że głosowanie, które tu się odbywa, w poważnych instytucjach uważane byłoby za nieważne. Są trzy metody głosowania. Pierwsza przez aplauz, znaczy, że wszyscy głosują. Druga metoda kulkami. Jest trzecia metoda przez podniesienie rąk. Ta metoda jest najdoskonalsza.
Cześć i czołem i kluski z rosołem. Witajcie, drodzy widzowie. Troszeczkę trochę zachrypnięty jestem, wybaczcie mi, ale temat jest na tyle naglący, że po prostu postanowiłem zrobić ten materiał pomimo tego, że mam grypę, tak panuje wszędzie, wiem, kontaktowałem się z wieloma ludźmi, wiele zakładów prawie jest pozamykanych. No cóż, taki mamy sezon. Ale nie tylko taki mamy sezon, bo jest jeszcze jedna ciekawa sprawa. Jak wiecie, życie małych społeczeństw tutaj lokalnych, tych heimatów, mówiąc po niemiecku, wiem, że nie wszystkim to pasuje, ale tak to wygląda, jest dla nas bardzo istotne, dlatego też trafiliśmy tutaj na stronie facebookowej sołectwa Śliwiczki materiał na temat wyborów sołtysa oraz zebrania, które odbyło się w Śliwiczkach. Okazało się tutaj, że wyszła z tego wielka burza. Pewnie widzieliście w Tygodniku Tucholskim, czytaliście ten artykuł na temat wyborów, które się odbywały, które tam były według tutaj obecnych na miejscu niejasne. My nie będziemy wnikać w to, czy one były jasne, czy nie były jasne, dlatego że tym tematem zajmuje się Tygodnik Tucholski. Myślę, że reporterzy śledczy z Tygodnika Tucholskiego już się tematem zajmują, prawdopodobnie sprawę pociągną dalej. Natomiast mnie osobiście zafascynowała sprawa samego problemu, który się wytworzył. Dlatego postanowiliśmy zrobić cykl, felieton na temat sołtysów. Kim jest sołtys, co on stanowi na dzień dzisiejszy dla całego społeczeństwa, kim był kiedyś, jak jest postrzegany, jak jest wybierany w różnego rodzaju gminach. To są ciekawe rzeczy. Wydaje mi się, że to będzie na tyle ciekawy materiał, że zainteresuje również mieszczuchów. Dlatego że sołtysi są głównie znani przede wszystkim z różnego rodzaju kawałów i memów, ale nikt tak naprawdę, kto przyjeżdża na wieś, przechodzi koło domu z czerwonym napisem sołtys, nawet sobie nie zdaje sprawy z tego, czym jest sołtys, co on robi, czy on to robi za darmo, czy on to robi za pieniądze, czym się zajmuje. Dlatego ten temat byśmy chcieli teraz wyjaśnić. Kontaktowałem się już tutaj z paroma sołtysami. W przyszłym tygodniu mamy spotkania, podjedziemy do nich, porozmawiamy, powiedzą nam o swojej pracy, o swoich wyborach. I zobaczycie Państwo, jak tak naprawdę funkcjonuje taka wieś od kuchni.
No świetnie, ale jaką metodą wybierzemy metodę głosowania?